A czy mogę przyciemnić szybę czołową i szybę od kierowcy i od pasażera te boczne?
Czołowe, boczne, czołowej szyby nie przyciemniamy. Wszelkiego rodzaju ograniczenie pola widzenia jest niewskazane, przy czym od razu powiem Państwu, że w przepisach przepuszczalność, minimalna przepuszczalność światła, bo tak jest wykonywane badanie, jest specjalny czujnik, który na tę szybę się zakłada, to jest minimalna, to jest siedemdziesiąt procent, czyli może być przyciemniona szyba w trzydziestu procentach, ta ograniczona przepuszczalność światła. I od razu tu też muszę Państwa, szczególnie tych, którzy chcieliby sobie te szyby przyciemnić, bo z różnych powodów, od razu muszę Państwu powiedzieć, że szyba fabrycznie już taka na wyposażeniu pojazdu to już jest dwadzieścia dwa procent, dwadzieścia trzy procent, pięć procent przyciemnienia i cokolwiek byśmy na to nie nakleili, nawet przezroczystą folię, już przekroczymy te magiczne trzydzieści procent, czyli siedemdziesiąt procent przepuszczalności musi być. Z tyłu jest, jeżeli chodzi o tylne szyby, jest inaczej, no bo jeżeli pojazd jest w nie wyposażony, to tam jest na odwrót, czyli minimalna przepuszczalność to trzydzieści, więc te tylne faktycznie mogą być przyciemnione. Czołowej absolutnie nie, boczne kierowcy i pasażera. Jeśli już, to musimy pamiętać, że te nie więcej jak trzydzieści procent przyciemnienia, czyli siedemdziesiąt procent przepuszczalności światła. I uwierzcie mi Państwo, szczególnie w odniesieniu do tej kontroli na drodze, gdzie miałaby ją wykonywać I T D czy policja, a już szczególnie z tego Wydziału Ruchu Drogowego, są na wyposażeniu policjantów i radiowozów urządzenia do badania tego. Więc tu też